Mamo, przestałabyś pić kawę na 2 tygodnie, to byś jej rano nie potrzebowała. Nie ma nawet w ogóle co na zewnątrz nagrywać, bo choćbym chciał nawet nagrać timelapsa, to on i tak będzie wyglądał tak samo, bo na niebie nic się nie rusza, wszystko wygląda tak ponuro. Czyli to znaczy, że dzisiaj trzeba stworzyć coś w innym świecie. Ale i tak pierwsza siłownia. No to co, do zobaczenia na siłowni. <laughs> Lecimy. O. Siemano. Tak sobie robię rozgrzewkę i stwierdzam, że moje życie jest piękniejsze, kiedy nie muszę się martwić szkołą. Dużo piękniejsze. Sprawdzę swój maks w wisie na drążku. Teraz muszę się teleportować do świata, do innego świata, tak jak mówiłem. Zmieńmy pozycję. No siemano, witam wszystkich serdecznie. To jest śmieszne, że ja po tylu latach odpaliłem Minecrafta, żeby coś w nim zbudować, a później dodać to na YouTube'a. Dzisiaj w planie jest zbudować moją szkołę. I teraz tak, żywopłot sobie idzie tutaj, tu jest przerwa i znowu sobie idzie żywopłot. Pyk, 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 pyk. No i git. Ogólnie w swoim życiu to ja grałem w Minecrafta i to bardzo dużo tak naprawdę. W podstawówce się zaczęło i to dosyć wcześnie, bo ja pamiętam czasy, jak jeszcze z Siwcem nagrywaliśmy coś takiego jak normalnie gameplay. Pomyśleć, że moglibyśmy to robić dalej i na przykład trwałoby to już te 10 lat albo więcej. I gdzie byśmy byli. Dlatego jeżeli złapiesz na coś zajawkę, To nie przestawaj i wyciąg z tego jak najwięcej. Oczywiście to nie będzie szkoła 1 do 1, bo ja nie mam w planach robić szkoły 1 do 1. Tak naprawdę pierwszy raz w życiu nagrywam jakąkolwiek grę z kamerką, że wiecie, widać mnie taki, no już naprawdę można powiedzieć gameplay na poziomie. <laughs> Nie ma co ukrywać. Udało się zrobić podest, no i teraz można postawić taki, można powiedzieć, mur. Dobra, jest pierwsza ściana, frontowa taka. Dobra, teraz lecimy tutaj i w tę stronę to też się rozchodzi, ale krócej to się rozchodzi, o gdzieś dotąd. Minecraft moim zdaniem jest bardzo fajną grą dla osób młodych, ze względu na to, że strasznie pobudza kreatywność. I oczywiście ja nazywam szkołę więzieniem, dlatego trzeba zrobić... Jak jest krata? Bars, okej, bars. Kraty, bars. Bar to krata, zapamiętam. No i widzicie, właśnie dlatego też Minecraft jest fajny, bo słowo torch po angielsku nauczyłem się oczywiście, że z Minecrafta, a skąd by indziej. Ja na przykład jak będę miał dziecko w przyszłości, to absolutnie nie będę mu zabraniał grać w Minecrafta, żebym się nie zmienił w jakiegoś gamera czy coś w tym stylu, bo raczej nie na tym mają polegać te vlogi. A, tutaj jest jeszcze taki daszek. Tak, tutaj jest taki daszek. Dobra, zaczyna przypominać to już jakiś budynek. Ogólnie wszystkiego dobrego dla wszystkich, którzy pracują przy kostce brukowej. Szanuję bardzo mocno. Lecimy z ostatnią ścianą. Dosyć mocno karłowata będzie ta szkoła w porównaniu do tego, jaka jest naprawdę. Dobra, teraz tak. Tutaj będzie klasa, potem jest tu klasa. I tak, wejście do klasy, wejście do klasy. Lecimy sobie, tutaj zrobię okno. I tak. Tutaj na wprost. Ale mi się chce siku, ojejku, mi się chce siku. No, rośnij, rośnij. Czemu nie rośnie? Może nie może tak blisko? Rośnij! Czemu nie chce rosnąć? <clears throat> Czemu nie chce rosnąć? Jezus, ze dwój idę się wsikać. Jestem, witam ponownie. I taka myśl mnie naszła w drodze z toalety. Nigdy nie jest za późno. Serio, nigdy nie jest za późno. Na cokolwiek. Jeżeli chcesz zostać pilotem samolotu, nie ma problemu. Siedzę sobie w tej klasie. Zawsze patrzyłem przez okno na te drzewa. Tak się zastanawiałem, kurde, jak to będzie, jak będę w czwartej klasie. No i tak. I jestem w czwartej klasie. Bardzo bym chciał ze swoim dzieckiem grać w Minecrafta. <laughs> Na przykład, że sobie robimy lana, nie? I sobie gramy, tak wiecie. On wraca ze szkoły, ja wracam z pracy. Gramy sobie w Minecrafta i robimy sobie jakiś super świat. To jest moja szkoła. Fajna, nie?
Nie. Zwykle sobie bujam się do niej, co nie? Tak tu, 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 tu. Idę sobie do szkoły i buch w prawo, wbijam sobie, no i wchodzę, co nie? Dzisiaj do swojej szkoły nie wejdę normalnie, bo wejdę w nocy. Już się robi powoli ciemno. Mam taki pewien plan, ale ciii. Dobra, lecimy. Idziemy za żywopłotem. Aż mi się przypomniały czasy Minecrafta, <laughs> jak się kolegę prankowało na serwerze. Przecież to było tak piękne. No i to mi się podoba. Co? Tak krótko? Haha, ale udało się. Cyk, cyk, cyk. I tak, pyk, pyk, pyk. Ha, ha, ha. Tyk. Pyk, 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 pyk. Jest, wysadziłem swoją szkołę. Oh yeah. <laughs> Ja nie wierzę. No, ale to Minecraft. Tak jak już powiedziałem, w Minecrafcie można zrobić wszystko. Fajnie jest zobaczyć, że istnieje coś takiego jak premiera twojego serialu, który ty tworzysz. Ponura pogoda nie jest tak przeszkadzająca w nagrywaniu jak deszcz. Bo wiecie, ponura pogoda równa się taki smutny humor, nie? Ale to i tak się da naprawić w filmie, żeby ten humor nie był taki smutny. A deszcz? No nawet się nie chce stać wtedy pod gołym niebem, bo zaraz jesteś mokry. Dlatego muszę znaleźć coś ciekawego, a zarazem nowego, żeby to nagrywać w pokoju najlepiej swoim. Gdyby tylko ten deszcz nie padał, wyszedłbym na zewnątrz i Nagrywał. Nagrywał wszystko dookoła. A tak to muszę siedzieć w samochodzie i się nudzić w oczekiwaniu na moją mamę, aż wyjdzie ze szkoły. No naprawdę, deszcz w moim życiu akurat krzyżuje wiele planów, bo na przykład mam jechać do szkoły rowerem. No to nie pojadę, bo pada deszcz i muszę jechać samochodem. Chcę iść nagrywać, nie mogę, bo deszcz pada i będę cały mokry i mój sprzęt będzie mokry. Już tam właśnie mniejsza ze mną, ale kurde, sprzęt. To było ryzykowne. Jest, przyszła moja mama. Nie wiem, czy to ta pogoda, czy co, ale no serio, czuję taki totalny brak weny. O, widać moją rękę w szybie. Czuję taki totalny brak weny do nagrywania. Tylko bym gadał i gadał, jak to czuję brak weny. Kurde, no trzeba coś nagrać. Wychodzę z tego domu. Akurat jeszcze tak narzekałem, że deszcz pada i nie mogę nagrywać. To teraz mogę nagrywać, bo nie pada. Jeszcze wziąłem coś takiego. Uwaga, patrzcie na tą płynność. Wziąłem gimbala. Zachciało mi się nagrywać podczas wyjeżdżania, to teraz będę czekał 5 lat. Tak na dobrą sprawę, to każda pogoda jest dobra. Nie ma pogody, która jest nieodpowiednia, bo gdy pada deszcz, to fajnie jest się położyć w łóżku i zasnąć, albo czytać książkę, pić sobie ciepłą herbatę i nie wiem, oglądać coś. Jeżeli za to jest ciepło, to jest to fajna pogoda, żeby pójść na rower, czy na spacer, cokolwiek. Pewne rodzaje pogody nie pasują do pewnych czynności. Rower nie pasuje do deszczu. Drzemka nie pasuje do słonecznego dnia, pełnego energii i pozytywnych odczuć. <laughs> Dlatego chciałbym dojść do takiej wolności wyboru, że to ja decyduję, co robię danego dnia. Jeżeli jest deszczowa pogoda, to ja decyduję o tym, że nie wychodzę z domu, a jeżeli za to jest słoneczna, to nikt mnie nie zmusza do tego, żebym siedział w pomieszczeniu, w którym nie chcę siedzieć na dodatek. Ale niestety jutro czeka mnie podróż do więzienia, bo skończyła mi się przepustka. No ale to jutro. <laughs> Delektujmy się dzisiejszym dniem. Czas sieknąć jakieś ujęcia. Także nie śmieć, bo to nieładnie. Nagram coś przy tym świetle i zobaczę, czy to wygląda jakkolwiek.
Niechaj tą miejscowość pozna cały świat. Dzisiaj chwaliłem brukarzy. Dobra robota, panowie. Czy ja tam widzę Badlinia? Siema, Badlinio. Ja już w domu, przy tym świetle, już nie z latarni. No i jutro, co mnie czeka? Z rana mnie czeka podróż do miejsca, do którego nie chcę trafić. Na 8 godzin. Ale przeżyję, przeżyję. Ode mnie na dzisiaj to tyle i do zobaczenia już niedługo.